Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy pobieżnie czytamy tą dzisiejszą Ewangelię, możemy sobie zadać proste pytanie. Właściwie co jest nie tak, Panie Jezu? Przecież wszystko idzie dobrze. Uzdrowienia są, wyrzucanie złych duchów funkcjonuje, praktycznie miasto się cieszy i wszyscy są zadowoleni. To w takim układzie czemu nad ranem wychodzisz? Czemu szukasz miejsca osobnego, gdzie inni muszą cię szukać, a potem nie wiadomo czemu wychodzisz z tego miasta mówiąc: pójdźmy do innych. Przecież gdybyśmy się dobrze przypatrzyli, w tym miasteczku jeszcze znalazłoby się wielu innych chorych, wielu innych opętanych i twoja pomoc na pewno byłaby potrzebna.
Moi drodzy, ja myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia jest doskonałą katechezą dla każdego z nas, bo mówi o tym, że czasem odejście na bok jest ważne. Ważne, aby podjąć refleksję. Bo bardzo często, kiedy przychodzi sukces, ten sukces nas deprawuje. I zamiast nas, nam pomagać, ściąga nas bardzo mocno na dół. Bo dzisiaj Jezus Chrystus chce, abyśmy za każdym razem zadawali sobie pytanie: a jeśli robisz coś dobrego, to właściwie po co to robisz? Czy robisz to dla siebie, dla jakiejś korzyści, czy dla innych? Czy robisz to, ponieważ kochasz, czy robisz to po to, aby dowartościować siebie? Tak naprawdę ta dzisiejsza Ewangelia jest wielkim ostrzeżeniem dla każdego z nas, aby od nadmiaru sukcesu nie zaszumiało nam w głowie, abyśmy się nie odurzyli tym, co będzie pompowało naszą próżność. I za każdym razem Pan Bóg przychodzi i mówi: jeśli zaczynasz działać dobro, jeśli inni zaczynają poklepywać cię po plecach i mówią, jest dobrze, to niech to będzie dla ciebie ostrzeżenie, abyś nie popadł w próżną chwałę. Bo można podnosić ręce, można tańczyć i śpiewać, ale za każdym razem trzeba sobie zadać pytanie, dla kogo to robisz? Po co to robisz? Czy to ma dowartościować i zbudować ciebie, czy ma być to oddaniem chwały Panu Bogu? I to jest chyba jedno z najważniejszych przesłań dzisiejszej Ewangelii. Nie ulega wątpliwości, że Jezus nad ranem nie musiał wychodzić. Ta Ewangelia i to szukanie apostołów jest pytaniem po to, abyśmy to my, w momencie, kiedy przyjdzie sukces, abyśmy my zaczęli szukać Pana Boga i zobaczyli właściwie po co to robimy. Dzisiejsza Ewangelia jest takim wielkim oczyszczeniem motywacji i pytaniem, po co to robisz? Dla siebie czy dla innych? Bo jeśli dla innych, to okej. A jeśli dla siebie, to znaczy, że potrzebujesz nawrócenia. I tego szukajmy. Amen.